Jesteśmy na targach Fleet Market i Mercedes na swoim stanowisku postawił naprawdę na niesamowite samochody, na niesamowite klasyki. To jedyne stoisko na tych targach, gdzie możecie zobaczyć nieco historii motoryzacji i to historii motoryzacji, której nie zobaczycie tak, tak naprawdę nigdzie indziej, z prostego powodu. Samochody dostawcze, zabytkowe, to niezwykle rzadki widok. Nic w tym dziwnego. To zawsze były samochody, które były autami użytkowymi. To samochody, które służyły do naprawdę ciężkiej pracy. Więc znalezienie ciężarówki z lat pięćdziesiątych w takim stanie jest praktycznie nierealne. A spójrzcie tylko na to. Mercedes L trzysta dziewiętnaście. Samochód, który stworzył zupełnie nową kategorię samochodów dostawczych w tamtym okresie. W pięćdziesiątym piątym roku zaprezentowano tego ślicznego Bulldoga, czyli ciężarówkę, która była tak zwaną furgonetką, czyli nie była malutkim samochodem dostawczym na bazie zwykłego samochodu osobowego, nie była też wielką, klasyczną ciężarówką. Wreszcie samochody dostawcze stały się popularne. Ten Bulldog robi niesamowite wrażenie. Gdybyście mogli tu być, zajrzeć do środka, włożyć nos przez szybę, byście zrozumieli, że przez te wszystkie lata Mercedes ma jeden niepowtarzalny zapach, który się powtarza zarówno w Bulldogu, jak i w tej kaczce czterysta siedem. Samochód, który bije wszelkie rekordy przebiegu. Ja wiem, auto, które produkowane jest od lat sześćdziesiątych, ale umówmy się, te samochody jeszcze jeżdżą po polskich drogach, ale kiedy kończą swój żywot w Europie, gdzie trafiają? Do Afganistanu, na Daleki Wschód, do Afryki. Tam egzemplarze przeżywają trzecie życie, jeżdżą po dziesięć milionów kilometrów załadowane na fulla i cały czas jeżdżą, cały czas funkcjonują. Czasami śmieszne to jest, bo tego typu Mercedesy potrafią zawstydzić najbardziej takie pokazowe samochody terenowe, kiedy są wyprawy do Afganistanu na przykład, e, czy do wiele takich najbardziej ekstremalnych miejsc i samochody terenowe jeżdżą pięć na godzinę i nagle taka czterysta siedem jedzie z maksymalną prędkością osiemdziesiąt na godzinę i żyje, i działa, i funkcjonuje. I to jest piękne. To właśnie pokazuje tak naprawdę potęgę tej marki. Podobnie było z tym modelem. Modelem, który przecież do dziś jeździ na naszych ulicach. Egzemplarze, które sprzedawane były w polskich salonach od dziewięćdziesiątego roku, dziś mają ponad dwa miliony kilometrów. I większość samochodów sprzedanych nadal jeździ. Mało kto może pochwalić się takim wynikiem.